Siemano mordy. E, powrót do kręcenia. Kropka, nie, da, nie dam ci teraz śniadania zaraz. Muszę tu nakręcić vloga. E, <laughs> e, tak, więc powrót do kręcenia. Za dwa tygodnie e, zawody na Węgrzech. E, oczywiście zawody pro. Tak naprawdę to będzie mój taki e, prawdziwy debiut, bo pierwszy start w pro miałem po wygraniu karty, więc nie ma co się oszukiwać, tam jeszcze odstawałem, a teraz mam nadzieję, że będzie dużo, dużo lepiej. Zjem śniadanie, paróweczki dzisiaj z reguły, z reguły jem lekkostrawne już śniadania, ale dzisiaj skończył mi się izolat, więc dzisiaj wyjadą paróweczki Tarczyńskiego z kurczaka, do tego wafle ryżowe, wafle ryżowe i jakiś owoc, pewnie gruszka czy coś, ale to wam pokażę na bieżąco. Po śniadaniu postaram się zrobić jakieś pozowanie, żebyście zobaczyli, co się zmieniło, jak wyglądam. E, może zrobię jakieś kontrolę, kontrolę wagi, a zaraz zobaczymy, bo nawet nie wiem, jak to wygląda. O, pyk, ciach. Wyjmiemy sobie wagę. Hop. O. Dobra. No i lecimy z ważeniem. Limit mam dziewięćdziesiąt osiem kilogramów. Waga jest sto jeden i jeden, czyli rekordowo, rekordowo niska. trzy kilo do limitu, <laughs> więc tutaj spokojnie. Oni się zrobimy jeszcze jeden pomiar, bo czasem ta waga oszukuje. Zawsze staram się dwa trzy razy ważyć. No, sto jeden, dobrze. Czyli tendencja spadkowa jest w każdym razie. O, okej, spoko. No i śniadanko. Tego zaraz jeszcze wlecę jakieś oczywiście warzywka. Trochę keczupu. Mały się bawi. Antek, pomachaj. Pomachaj. Do widzów. No. <laughs> Dobra, smacznego. Moi drodzy, tutaj się już robi obiad. Będzie to tak, dwa obiady po sto gram ryżu, pierś po dwieście gram, czyli czterysta gram piersi, dwieście gram ryżu. Pierś będę gotował na takim bulionie, kostka rosołowa, liść laurowy, ziele. Później pewnie wleci jakiś, jakaś rybka jeszcze. I zobaczymy, jak to dalej, jak moje makro będzie wyglądać potem. Na bieżąco sobie dzisiaj będę wrzucał jakieś posiłki, bo mam dzisiaj dzień wolny, więc mam czas i będę sobie troszkę gotował. Przyszła koperta prosto z Ameryki.
Do widzenia.
Trochę rozmoknięte, ale kurwa, trzeba zobaczyć, co to jest. Oczywiście ja to jak muszę wszystko rozerwać. Kurwa. Moi drodzy, jest w końcu. Zobaczcie, cudo. Na to każdy chyba, każdy zawodnik na to czeka. Wow, kolejny posiłek.
dwieście gram piersi gotowanej, sto gram ryżu, dwanaście gram oliwy, um, fasolka gotowana oczywiście, odrobina keczupu, no i cola zero z cytrynką. Winogron nie jem, tylko dekoracja.
Placuszki dla mężusia, bananowe.
No, Andzia tam pichci, a ja leżę i oglądam serial Władca Pierścieni, Pierścienie Władzy na, na Amazonie. O, na razie pierwszy odcinek, zobaczymy, co się będzie działo. O, dziękuję. O, siemano mordki, szybkie śniadanie. A nie mam izolatu, skończył mi się izolat, dlatego skyr. Raczej rzadko jem skyr, ale mówię, ratuję się, bo nie mam izolatu. Więc mam dwa skyry, osiemdziesiąt pięć gram płatków ryżowych, piętnaście gram miodu, sto gram mango z ananasem wymieszane, mrożone, um, i woda ugotowana i wpierdalam. I potem zbieram się do pracy. Że miłego dnia Wam życzę w ten piątek. Do pracy, Anćka na zakupy, a mały się bawi. Jak to małe. Korzystając z okazji, że mam chwilę przerwy w pracy, przyszedłem do mamy um, zrobić sobie świeże żarcie, <clears throat> ugotować ryż. Rano zrobiłem śniadanie w domu, usmażyłem na szybko mintaja, ale nie mam za to żadnych węgli, więc szybko ugotuję ryż, ugotuję sobie jakieś fasolkę czy coś, żeby było jednak to świeże, zawsze troszkę lepiej smakuje. A, i wracam do pracy i zrobić jeszcze dzisiaj trening ramion i interwał dodatkowo, całe czternaście minut interwału. Um, tyle w sumie, moi drodzy. Może coś wam nagram później jeszcze w pracy, jak będę, albo z treningu. Zobaczę, jak mi czas pozwoli. Do miłego. Dobra, moi drodzy, dzień dobiega końca w sumie. Byłem jeszcze na zakupach e, w K F D. Kupiłem sobie dwa izolaty naturalne, smak naturalny, mój ulubiony, jak już wiele razy mówiłem. Do tego potas, Cytrulina już pod, pod myślą e, o startach, żeby sobie przed wyjściem na scenę cytrulinę dziabnąć. I do tego shot argininy. E, to na pewno wezmę do samolotu, żeby mieć ze sobą na zawodach. E, a potas, wiadomo, żeby tą pełność mięśni trzymać i żeby się nie wypłukać z potasu, bo jednak sód i potas jest bardzo potrzebny, e, gdy się chce uzyskać dobrą formę, pełność i ogólnie pracę mięśni. Zobaczcie sobie, od czego służy potas i sód w organizmie za skurcz, rozkurcz mięśni, a to jest bardzo ważne. Tyle ode mnie. Pamiętaj, subskrybuj, komentuj, lajkuj. E, dajcie znać, czy się podoba. Na pewno będzie więcej teraz filmów, bo niedługo start, więc będę Wam starał się na bieżąco nagrywać, jak to wygląda, e, i nagrać coś przede wszystkim z wyjazdu, e, który będzie w Węgrzech. No. Miłego dnia.